Siema, jestem Rajot, witam was w kolejnym odcinku z naszej takiej miniseryjki właśnie poświęconej save'om. Dzisiaj mamy kolejny nowy save'ik. Nie będę się rozwodził, rozwodził na temat tego, jak ta seria działa, bo wszystko macie w odcinku e, numer jeden. Mm, no i dzisiaj mam dla was kolejny save'ik, który jest e, troszeczkę inny od poprzedniego, bo wcześniej wybracie same średniaki, dzisiaj mamy wszystko małe, ciasne i stare, także tak jak chcecie. Obstawiam, że ogólnie tych gospodarek pewnie będzie więcej. Oczywiście, jeżeli wy chcielibyście też jakieś gospodarstwo mieć w jakimś konkretnym stylu, zapraszam na streamy, bo właśnie tam wybieramy w ankietach, co budujemy. No i właśnie w ankietach wygrało to, żeby to była stara, ciasna gospodarka w takim właśnie starym stylu. Także myślę, że tych gospodarek będzie więcej. Ja też mam wiele pomysłów na takie gospodarki, bo ta, która wam pokażę dzisiaj, jest troszeczkę nie aż tak ciasna, ale na pewno jest na małe maszynki. Także specjalnie po to przygotowałem sobie dzisiaj właśnie modyfikację, że bardziej nam pasowała, czyli jest to Ursus dziewięćset dwa. No i co, bez przedłużania jedziemy obejrzeć to gospodarstwo. No to ruszamy. Słuchajcie, ludziska, pozwolicie, że ja sobie ogólnie będę rozpoczynał ten odcinki właśnie od sklepu, dlatego żeby każdy po prostu widział, gdzie to dokładnie jest to gospodarstwo, żeby nikt się nie pomylił, chociaż myślę, że tak będziecie pewnie widzieć. O, kierownica mi tutaj jeszcze lekko wariuje. Więc słuchajcie, no jedziemy sobie teraz tędy, tą oto maszynką, no i dojedziemy sobie ogólnie do e, gospodarstwa, które jest w sumie na samym końcu wsi, można powiedzieć, no praktycznie na samym końcu. E, I jest ono właśnie tutaj, w tym miejscu. Także to gospodarka trochę jest taka pod górkę. Zaraz wszystko ogólnie pokażę, teren jest tutaj naprawdę ciekawy, więc e, dobra, zrobimy sobie na razie tak. Okej. A możemy sobie nawet zgasić. Dobra, niech sobie stoi. Więc słuchajcie, bez przedłużania wchodzimy na gospodarstwo. Jest trochę tych elementów, o, coś lewice lewituje. A to trawa się zamuluje, czy coś będzie spoko. Yy, także tak wygląda gospa. Ogólnie w ten sposób miało być ciasno, więc modyfikacje oczywiście też macie wszystkie w linkach podane w opisie, a my wchodzimy i sobie sprawdzamy, tak, co to jest. Yy, więc co, miało być staro, miało być dziadowo, miało być polsku, więc jest dużo drzew, jest dużo krzaków, yy, trochę też trawy. Yy, no i tak to wygląda, nie? Ogólnie chałupka w tym starym stylu jeszcze zrobiona. <laughs> Także tak to się prezentuje. Tu mamy pieska z tyłu, który gdzieś tu pewnie lata, ale już na razie zniknął. Mm, możemy przejść dalej sobie. O, jest i piesek. Yy, tutaj było tak trochę pusto, wydawało mi się. Yy, padł, padł pomysł od was, żebyśmy tu zrobili po prostu studnię, więc jest studnia, jest jedno wiaderko, tam jest drugie, jest też duże drzewo, które daje taki fajny cień w tym miejscu. Yy, no i są dwie szklarnie. Szklarnie, przy których stoją dwie palety od razu, yy, jedna z sałatą, druga z yy, chyba pomidorami, tak jest, ale tu oczywiście możecie sobie sami przywieźć wodę, jest dużo miejsca na jakieś takie, żeby sobie trzydziestką pojeździć, czy coś takiego, więc myślę, że fajnie. Yy, tutaj jest garażyk, yy, a tu mam taki zagajniczek malutki przy drzewku, gdzie się rąbie drewno, nie? Także Myślę, że okej. Ponadto garażek też myślę całkiem spoko, ponieważ ma trzy rodzaje wjazdu. Jest właśnie ten taki malutki, trochę wyższy, no i naj, najwyższy, więc nawet można się jakimś kombajnem będzie schować. Chociaż do tego też jest miejsce ogólnie, ale jakby co, to zawsze coś można. Przy okazji też macie tutaj bardzo fajną sprawę, bo tu macie tankowanie w tym miejscu. Możecie sobie przyjechać i zatankować, więc nie ma tego nigdzie gdzieś tam, tylko jest to w garażu normalnie. Jest ten mały zerek i sobie stoi, no i śmiało można się tutaj w to bawić. Ogólnie detal na tej gospie trochę jest mniejszy, dlatego że mm, nie chciałem zdawać tego, tego za dużo. Jak ktoś dojdzie do maszyny, to naprawdę może być ciasno, także teraz wydaje się, że to jest tak sporo miejsca, ale jak będzie ciasno, to, to wiecie, nie? <laughs> Co mi się podoba tutaj w tej gospie? Ten teren. W końcu teren fajniejszy, ostatnio było taki trochę bardziej prosty, ale tu już jest całkiem okej. No tutaj można jeszcze można sobie pobawić było, ale boję się, że będzie za bardzo wychodził na asfalt i będzie potem problem. Ym, także może wam się postaram to naprawić jeszcze, ale zobaczymy. <laughs> E, dobra, no i co? Obora z takim jakby domem, garażem, coś takiego, z takim domem bardziej tutaj. No, ktoś tak sobie po prostu wymyślił, tak sobie zrobił. E, I tu jest właśnie ta obórka przejazdowa, mm, także spoko. No i tu mamy oczywiście stodołę, taką tą główną stodołę, do której możemy sobie wejść i, i coś tam tutaj zobaczyć, jak to wygląda. Więc mamy tutaj przejazd elegancki. Są tutaj też chyba ogólnie ta światełko możemy sobie pozapalać. No całkiem spoko. Niechaj sobie to świeci. Więc stary styl takiej stodoły, duża stodoła, jakby nie było. Teraz nie wiem, którym ogólnie pójść, ale może pójdziemy sobie, cofniemy się teraz. Cofniemy się i przejdziemy sobie ogólnie chodnikiem w tę stronę, tę stronę. I będziemy sobie tędy oczywiście szli i tu mamy ogólnie bardzo ciekawą sprawę, ponieważ tu już tam się gospodarstwo kończy, a tu mamy drogę. Droga, która jest w takich właśnie krzakach <laughs> zrobiona. E, ogólnie mało używane to wszystko było, wiadomo, nie? No i to mamy właśnie wjazd na to gospodarstwo z tej strony. Mamy też jakieś butle z gazem, wiadomka, czy też właśnie sam jakiś garaż, który, do którego coś możemy wepchnąć. Mm, mamy też to właśnie z tyłu, jak widzicie, jakąś wiatkę na maszynki, czy też e, po prostu na jakieś belki. No a jak tą stroną będziemy sobie jechać tą drogą dalej, no to dojedziemy sobie tędy prościusieńko na e, pole, które nale- na pole, które należy do was. Także kawał poletka tu jest, nie wiem ile to będzie, no z hektar najbidniej będzie, no myślę, że więcej nawet. Także nieźle, nieźle. No i idąc dalej, to już sobie tędy przejdziemy, tak chcę w miarę po kolei wam pokazywać, no to mamy tutaj taką właśnie e, wiatkę, takie coś dużego, na której od razu poustawiałem belki, więc macie tutaj belki siana, belki słomy oraz kostki e, słomy na górze i także już od razu możecie karmić krówki tak naprawdę. <laughs> No jest też właśnie ten wyjazd z tyłu, tutaj żebyście mieli przejazdóweczkę, no i przejazd z obory, tak, z gospodarstwa tam na, z podwórka na tył gospodarstwa. Jest tutaj taki też przejazd, na którym upakował, udało mi się upakować silos zbożowy. Niestety jestem w takim miejscu, bo tu jest chyba takie jedyne miejsce, gdzie to można byłoby gdzieś pakować, bo cała reszta się po prostu nie nadaje, a nie chciałem robić silosów takich zbożowych, bo to trochę już tak trochę wiecie, lekko bogato, nie?
A jak tu przy okazji jesteśmy, to wam pokażę jeszcze ten wyjazd z tej strony na gospodarstwie. To jest takie miejsce, gdzie na przykład, nie wiem, zjeżdżacie sobie kombajnem z pola i szybko sobie śmigacie tędy. Tu jest trochę więcej miejsca, więc spokojnie sobie przejdziecie. Ewentualnie jeszcze tamtędy, jakbyście chcieli pojechać sobie naokoło, nie ma z tym żadnego problemu. Więc jak powiedzmy ktoś sobie jeździ dwoma przyczepami, to i ciężko ma z wyjazdem przez yy, główną bramę, no to sobie tutaj szybko się zasypie, powiedzmy rachu ciachu, tą dmuchawą, no i wyjeżdża sobie teraz na skup jedzie, nie? Także myślę, że fajnie. Przechodząc dalej, mamy od razu kurniczek z takim też troszeczkę ciekawym e, miejscem, ponieważ jak widzicie, to jest kurnik jakiś taki inspirowany chyba zielonką, e, bardzo możliwe. No i fajnie, że on tu właśnie powstał, bo ten kurnik jest takim czymś bardzo ważnym w tym, w tym gospodarstwie. Dużo kurek tu właśnie się hoduje i na pewno też ten teren z tyłu robi fajną robotę, bo jak wiecie, no kurki chodzą wszędzie, nieważne, nie musi być to prosty teren. I tu właśnie postawiłem na taki teren e, troszeczkę pod kątem. E, ogrodziłem szybko siatką, taką, że wiecie, żeby to było, te siatka coś to potem można się przestawiać różnie i, i bawić się. Także całkiem, całkiem spoko. E, oczywiście krzaki i pod lasem wszystko jest także e, trochę ciekawiej. Eee, odnośnie tej wiaty jeszcze, ona też jest spoko, bo jest taka trochę szersza przejazdowa i taka węższa też przejazdowa, więc jakoś tam sobie, nie wiem, coś tutaj staniecie traktorkiem czy tam czymś, a tu jakąś przyczepą nawet można szybko po żniwach się wpierdzielić, żeby tam powiedzmy nie napadało na przyczepę. No i co tu jeszcze z tyłu mamy? Tu mamy ogólnie resp jajek jakby co, więc zaraz macie paletkę na start. No jest szaleta, też lewituje, to będą, trochę <laughs> będę musiał ogarnąć. E, w takim razie, ale jakoś sam się terenu się bawiłem, ale to mniejsza. E, Płyta obornika, myślę, że powinna dosięgnąć raczej, co nie? No, powinna dosięgnąć, kurczę, bo jak nie, to trochę lipa, ale nie, no, powinna dosięgnąć. E, I to miód. Tu jest miód i to jest coś ciekawego właśnie, o czym chciałem wam powiedzieć, e, ponieważ jest to gospodarstwo takie pszczelarzy. E, przy okazji szybko powiem, że to są belki e, kiszonki już gotowe do użycia, więc naprawdę od razu wchodzicie i karmicie. I jest to właśnie gospo, gospo pszczelarza, e, które właśnie jest na takich właśnie, takich tutaj, w takich lasach. Więc coś ciekawego, te, tego tu jeszcze w sumie nie było i tu bardzo ładnie się to tam zlało z tym lasem, który jest tutaj jeszcze, więc można sobie dostawiać spokojnie tych pszczółek, żeby jeszcze więcej tego miodu było. Także nie wiem jak tego save'a nazwa, ale coś w stylu e, nie wiem, gospo dziada pszczelarza, coś takiego będzie, jeszcze nie wiem jak ten save nazwę, ale jakoś tak. No, także pszczółki tutaj głównie królują i tak to się e, w sumie wszystko prezentuje. Jeszcze mogę pokazać ogólnie to gospodarstwo z góry, tak żebyście wszystko dokładnie zobaczyli. Więc proszę bardzo, jest ono w tym miejscu na, na Szpakowie. No i co? Fajnie się udało ten las za, za, zagospodarować. Też spoko sprawa właśnie, że ten cały domek, który został wcześniej, był do sprzedania. Właśnie myślałem, kurde, szkoda, ten domek nie jest do sprzedania, ale, ale oczywiście on był, tylko po prostu zapomniałem, więc dzięki, że ludzie mi to przypomnieliście. No i myślę, że naprawdę jak chodzi o takie mniejsze gospa, to tutaj jest całkiem okej. Chociaż uważam, to takie dokładnie małe gospo nie jest, ale jest na pewno ciasne, jest stare i całkiem y, dobrze to się to prezentuje. To jeszcze możemy sobie wlecieć na, na górę. Aha, tutaj możemy wejść, okej. No właśnie. <laughs> więc, więc tak całkiem nie najgorzej to wygląda.
E, oczywiście jak chodzi o stare gospodarstwa, wiecie jak doskonale, e, wiecie doskonale, że jest bardzo dużo modeli, których jeszcze to można użyć. E, ja pew-, pewnie, jeżeli wy będziecie wybierać jeszcze jakieś takie stare gospy, będę starał się wybierać jeszcze bardziej porąbane tereny i jeszcze bardziej e, inne style, bo tu trochę żeśmy poszli w takie bardziej, mm, no bardziej murowane rzeczy, trochę otynkowane, ale ogólnie jakbym chciał tam teraz robić jakieś gospo, to może poszedłem samo drewno, tak typowo samo drewno, wiecie, żeby zrobić coś takiego ciekawego. Ale to myślę, wszystkim się dowiecie w kolejnych odcinkach, więc ja wam nie zabieram czasu, super, że na ten odcinek wpadli. Zapraszam na kolejne rzecz jasna. No i co? Trzymajcie się do kolejnych naszych save'ów. No i cześć, pozdro, na razie. Pa, pa.